Ludzie, czy tak łatwo jest wymrzeć? Do wyginięcia dinozaurów trzeba było upadku wielkiego meteorytu. Mamuty wygubiła zmiana klimatu. Ptaki dodo, gołębie pocztowe czy polskie tury wybili ludzie. Kto będzie odpowiadał za wymarcie ludzkości? Przynajmniej w niektórych jej regionach. Na razie dzięki Czarnej Afryce populacja Ziemi jeszcze się zwiększa. Ale Chiny musiały już fałszować statystyki, aby dzierżyć prymat nad Indiami, który zresztą straciły, a dzięki maoistycznej doktrynie jednego dziecka, czytaj chłopca, dwieście milionów młodych obywateli Chin Ludowych nie ma szansy na znalezienie partnerki. Mogą naturalnie zająć się sobą albo kolegą, no ale dzieci z tego nawet w Chinach nie będzie. A Europa? A Polska? Medialne doniesienia alarmują. Wymieramy. Tu nad Wisłą osiągamy najniższą dzietność w historii i z każdym kolejnym rokiem poprawiamy ten rekord. Nie pomogło pięćset plus, ani osiemset plus, nawet tysiąc plus też pewnie by tego trendu nie zmieniło. Więcej powiem. Nawet darmowe mieszkania dla młodych małżeństw w niewielkim tylko stopniu mogłyby poprawić sytuację. Diagnoza, że przy wyższym poziomie życia ludzie będą się rozmnażać, okazała się z gruntu fałszywa. Gdyby tak było, największą dzietność mielibyśmy w Szwajcarii, gdzie jeśli nawet rodzą się jakieś dzieci, no to w rodzinach imigranckich. A w Polsce zaraz po wojnie mnożyliśmy się jak króliki. Nie było gdzie, ani za co, a potomstwo jednak uważane było za największe dobro. Konkretny dowód, że przeżyliśmy i chcemy dalej istnieć. Jak powstał demograficzny wyż? On chciał i ona tyż. Napisałem w pierwszej opublikowanej przez Szpilki fraszce w połowie lat sześćdziesiątych. Tymczasem największym wrogiem przyrostu naturalnego okazuje się niestety dobrobyt. Czytaj osobista wygoda i egoistyczna hierarchia celów życiowych. Ludzie zapomnieli, po co właściwie żyją, że istnieje coś takiego jak obowiązek, a kiedy zaczynają sobie zdawać z tego sprawę, przeważnie już jest za późno na prokreację. Realizacja postulatu zróbmy sobie wnuka w realnym świecie rzadko jest możliwa. Teoretycznie z żoną zafundowalibyśmy sobie piątkę kompletnie nowych szkrabów in vitro. Ale ile byśmy z nimi wytrzymali? Już wizyta czwórki wnuków po jednym dniu doprowadza nas do palpitacji.
A więc jest to niestety zajęcie dla młodych. A ci dziś mają ważniejsze sprawy. Najpierw studia, potem praca, potem kariera. U kobiet dochodzi jeszcze samorealizacja, a mężczyźni do trzydziestki, a potem do czterdziestki wolą mieszkać u mamusi i bezkarnie randkować na mieście. Jeszcze ważniejszy jest aspekt psychologiczny. Wiem, bo pochodzę z generacji, której mózgi przepierały aktywistki od tak zwanego świadomego macierzyństwa. Ideałem był dla nich oczywiście brak macierzyństwa. Dopuszczano co najwyżej dwa plus jeden, a wielodzietność uchodziła za objaw ciemnoty. Rodzice z takich rodzin zyskiwali opinię dzieciorobów, a kobieta w ciąży wywoływała odruch politowania. Równocześnie wypadło z użycia określenie ciąży jako stanu błogosławionego. Filmy o szczęśliwych rodzinach w rodzaju komedijek z Doris Day zostały wyparte przez dramaty o koszmarnym dzieciństwie, patologicznych rodzinach produkujących seryjnych morderców, szczęśliwych parach jednopłciowych, żyjących na planecie singli w świecie nieskrępowanej swobody seksualnej. Toż to już nawet we współczesnych bajkach dla najmłodszych koguty wspólnie znoszą jajka i je wysiadują. Propagandę wspierały środki ułatwiające życie, a więc antykoncepcja, środki poronne, no i aborcja traktowane, traktowana jako zabieg kosmetyczny. Kościół oczywiście protestował werbalnie, ale mało skutecznie. Grzech przecież schodził na drugi plan i więcej mówiło się o miłosierdziu niż o potępieniu. W efekcie wielu uwierzyło, że piekło jest puste. Jeden film Niemy Krzyk zrobił więcej dla życia niż cała masa kościołów otwartych. A efekty widać. Dzieciobójczynie chwalał się swymi dokonaniami, a ksiądz, który ośmielił się wysłać maila do lekarki zabójczyni, został aresztowany, skuty i przewieziony konwojem przez całą Polskę do Leśnicy. Co z nim zrobią? Boję się myśleć. Więc nie ma co się dziwić, że z wielkim mozołem... Yy, więc nie ma co się dziwić, że wielkim mozołem jest wydawanie potomstwa na padu łez. Potencjalnemu ojcu coraz trudniej jest poznać potencjalną matkę, bo w pracy przecież może narazić się na zarzut molestowania. Podobnie na studiach, kiedy dochodzi do relacji profesor-studentka. Na, przez internet ten służy głównie Rozrywce. W efekcie samorealizujące się kobiety mężnieją, a mężczyźni niewieścieją. Zresztą, ile dzieci musiałoby się rodzić w nielicznych rodzinach wielodzietnych, żeby zrekompensować rzeszę młodych Polaków, którzy się nie urodzą z tysiąca i jednej przyczyny. Wieś przestała być rezerwuarem, miasto demoralizuje, trwałe rodziny są coraz rzadsze. Zachód naiwnie wierzy, że ratunkiem dla demografii może być masowa imigracja. A kobieta w burce z szóstką pociech stanie się już wkrótce lekiem na całe zło. Ano, niech wierzą. Gorzej, że próbują implementować tę wiarę nam. Jako optymista wierzę, że wzmocniona chrześcijańska wspólnota jest w stanie zmodyfikować wzorce kulturowe, zmienić stereotypy i stworzyć atrakcyjną kulturę życia. Nie cywilizację śmierci, kulturę pełną prorodzinnych priorytetów, bez pornografii, wynaturzeń i obyczajowego permisywizmu. Ale jako pesymista, no cóż, czasami zastanawiam się nad dodatkowymi imionami dla moich wnuków. Aisha, Fatima, Sulejman, Idris i Osama. Kiedyś może im się to przydać. Poważny temat, to też wiersz, choć w tonacji lekkiej też będzie na tematy poważne, o który, które sugeruje już sam tytuł. Prawda nas wyzwoli. Ale będzie o kłamstwie. Kłamstwo ma wielką siłę rażenia. Może obracać w niwecz marzenia, ludzi porządnych zmieniać w oprawców, łotrów przedstawiać jako wybawców, z przyjaciół czynić wrogów zawziętych, złoto przerabiać na ekskrementy. Nieważne, chamsko, brutalnie, głupio. Zawsze się znajdą ci, co to kupią. Z pychy, głupoty, zwykłej zawiści znajdziesz podpałkę dla nienawiści. I tylko czasem, co dość zabawne, przychodzi w świecie moda na prawdę. Jak się uchronić przed tą terapią? Kłam jak najszybciej, to cię nie złapią. A teraz, jak zwykle, czas dla spacerowiczów po moim hejt parku. Na początek, uprzedzając ewentualne ataki lub pozwy sądowe, śpieszę zapewnić, że w pytaniu, co pan bierze, panie T, może chodzić o flagę czerwoną lub tęczową, teczkę albo plecak z buławą marszałkowską, aspirynę albo raczej czopki. O innych ewentualnościach taktownie nie wspomnę.
N O sto trzydzieści osiem stwierdza, państwo z kartonu to i Rafcio tekturowy. A jeśli chodzi o Lemingostan i rozmowy świąteczne o polityce, no to po prostu jestem w szoku, bo zaczęło do nich docierać i sami przyznają, że na Rafałka głosować nie będą. Czyżby miała się spełnić przepowiednia druga tura bez bonżura? Zwierza się Jerzy Gondol. Pamiętam, Gondol Jerzy z nad Wisły. Ojciec Trzaskowskiego był wybitnym muzykiem, fakt. Dlatego mój program na osiemnastego maja będzie muzyczny. Rano, popołudnie fauna, po południu głos na Brauna, ostatecznie na Mentzena. Mam nadzieję, panie Jerzy, że po północy nie skończy się wszystko Ogińskim i polonezem pożegnanie ojczyzny. Jest też pytanie do reżyser Holland. Czy nakręci film Granica, część druga? Tym razem o naszej granicy zachodniej. Nakręci, nakręci. W roli głównej dupiarz, który będzie witał wszystkich chlebem i kebabem. Pisze Piotr. Byłem ostatnio w Empiku i przeglądałem książkę autorstwa Bonżura. To dzieło, dzieło wybitne, twor-, trąci twórczością radzieckiego pisarza Ostrowskiego i jego książką Jak hartowała się stal. A Rafcie odrobinę przypomina jej bohatera, młodego czekistę Pawkę Korczagina. Znam, znam, a po zmianie lektur przez panią Nowacką wszyscy będą musieli znać. Natomiast Wojciech opowiada bajkę, którą kiedyś znałem jako mądrość żydowską. Był sobie król, okrutny despota w rodzaju Kaliguli, który pewnego dnia zażyczył sobie, by jego ulubiony koń nauczył się latać. Miał tego dokonać pod karą śmierci w ciągu roku koniuszy. Ten wraca do domu, ale żona pociesza go, żeby się nie martwił, ponieważ w ciągu roku wszystko może się zdarzyć. Król może umrzeć, koń zdechnąć, a wtedy wszyscy zapomną o tym i dlatego niech zachowa optymizm i próbuje. Wojciech używa tego, tej anegdoty jako pocieszenia Polaków w obecnej sytuacji. W końcu, mówiąc oględnie, w ciągu roku Tusk może uciec, Trzaskowski mieć wypadek, a Polacy pójść po rozum do głowy. Rajder pyta, czy Hołownia ma szansę zostać nowym Ojcem Świętym? Może rotacyjnym, na przykład przez pół roku papieżem, a przez pół głównym rabinem albo ajatollahem.
Hanna pastwi się nad wicemarszałkiem Senatu, który właśnie się pokajał i wysłał swojej szefowej kwiaty. Jaka jest różnica między pluskwą a miśkiem, pyta. Taka, że pluskwa przeskakuje z człowieka na człowieka, a misiek z partii do partii. Ale szanowna pani Hanno, z jakim wdziękiem, z jakim wdziękiem! W remanentach świątecznych znalazłem też wiersz Doroty P. Kto ty jesteś? Jajeczko. Jaki znak twój? Żółteczko. Gdzie ty mieszkasz? W skorupce. W jakim kraju? W kurzej dupce. Śliczne. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.